Witaj. Pozdrawiam.
Cześć, witam Was na moim kanale Diablo Vortex. W dzisiejszym materiale filmowym wszystko o doskonaleniu przedmiotów oraz w jaki sposób zahartować przedmiot afiksem, którego nie ma u kowala. Wszystkich zainteresowanych zapraszam na film. Aby odblokować doskonalenie u kowala, należy najpierw ukończyć podziemia po randze 46 lub wyższej. Jeżeli ukończymy takie podziemia, w tym momencie doskonalenie przedmiotów zostanie odblokowane u kowala. Doskonalenie przedmiotów to jest czwarta zakładka u kowala. W sumie mamy 12 rang doskonalenia. Każde doskonalenie przedmiotów zwiększa jego afiksy o 5%. Natomiast w co czwartym doskonaleniu przedmiotów system losowo wybiera jeden afiks i zwiększa jego moc o 25%. W przypadku tego Uber unikatowego napierśnika udoskonaliłem ten przedmiot maksymalnie, czyli 12 razy. W dwóch przypadkach zwiększyłem moc jednego afiksu o 25% i ten afiks został oznaczony kolorem żółtym, czyli plus 9,8% maksymalnej odporności na wszystkie żywioły. I jeden afiks oznaczony kolorem niebieskim. Tutaj zwiększyłem jego moc tylko raz o 25% i to jest plus 24,6% do odporności na wszystkie żywioły. Jakie przedmioty możemy udoskonalać? Możemy udoskonalać od razu przedmioty unikatowe. Widzicie tutaj od razu podświetlił mi się ten unikatowy napierśnik lub przedmioty starożytne, legendarne. W tym momencie w ekwipunku tutaj nie mam żadnego przedmiotu, który mogę udoskonalić, ponieważ muszę go najpierw dwa razy zahartować. O czym warto wspomnieć, to o tym, że żółtych przedmiotów nie możemy udoskonalić. Przejdę teraz do zakładki doskonalenie i zobaczycie, że ten przedmiot nie jest podświetlony, to znaczy, że nie mogę go udoskonalić, mimo wszystko, że zahartowałem go dwa razy. Doskonalenie możemy podzielić w sumie na trzy fazy. Pierwsza faza od rangi pierwszej do rangi czwartej. Używamy tutaj takiego materiału magicznego jak obducyt. Ten materiał możemy zdobyć w dołach. Faza to jest faza druga. Do tej fazy potrzebny nam jest ingolit. Też ten materiał możemy zdobyć w głębinach dołów. I ostatnia faza to jest faza trzecia. To jest doskonalenie przedmiotów od rangi dziewiątej do rangi 12. I w tej fazie używamy subżelaza, które też możemy zdobyć w głębinach dołu. I teraz spróbujmy testowo udoskonalić ten starożytny, legendarny hełm. Czyli poniżej mamy taką informację, że ten hełm osiągnie rangę pierwszą oraz wszystkie jego afiksy zostaną zwiększone o 5%. Koszt w materiałach to 10 kawałków obducytu, 10 sztuk niewyprawionej skóry i 3 sztuki zasnutych kryształów oraz 100 tysięcy złota. Daję ulepsz. Pojawiła nam się informacja, że wartość wszystkich afiksów została ulepszona o 5% i następna ranga z rangi pierwszej do rangi drugiej. W następnej randze koszt obducytu to już jest 20 sztuk. Dajemy ulepsz. Wszystkie afiksy zostały udoskonalone o 5%. Teraz z rangi drugiej do rangi trzeciej koszt obducytu to 30 sztuk. Dajemy ulepsz. Wszystkie afiksy zostały udoskonalone o 5% i teraz przy przejściu z rangi trzeciej do rangi czwartej jeden afiks zostanie zwiększony o 25%. System tutaj wybierze ten afiks losowo. Koszt w materiałach to jest 40 sztuk obducytu. Dajemy ulepsz, pomiń i w tym momencie jeden afiks został zwiększony o 25% i jest to siła. W tym momencie przechodzimy do fazy drugiej, czyli z rangi czwartej do rangi piątej. Znowu wszystkie afiksy będą zwiększone o 5% i w tym momencie do udoskonalenia potrzebujemy ingolitu. Ja nie mam teraz tego ingolitu. Jeżeli nie macie ingolitu, możecie udać się do alchemika, wybrać transmutację, materiały rzemieślnicze i tutaj możecie zamienić subżelazo w ingolit. Pojawia nam się nowe okienko i tutaj możemy zamienić subżelazo na ingolit. Ja mam w sumie 157 sztuk subżelaza. Jeżeli wymienię jedną sztukę subżelaza, otrzymam 3 sztuki ingolitu. Koszt stworzenia 3 sztuk ingolitu to jest 600 sztuk złota. W taki sam sposób możecie stworzyć obducyt, tylko w tym przypadku zamieniacie ingolit na obducyt. Jeżeli nie jesteście zadowoleni z doskonalenia, ani z tego, jaki afiks został ulepszony o 25%, możecie takie doskonalenie zresetować. Resetujemy doskonalenie poprzez kliknięcie w resetuj rangi doskonalenia i z rangi czwartej do rangi 0. Koszt w materiałach to jest 30 sztuk niewyprawionej skóry, 20 sztuk zasnutych kryształów i 5 sztuk zapomnianych dusz.
oraz 5 milionów złota i dajecie potwierdź. Jeżeli potwierdzicie, ten wcześniej udoskonalony hełm do rangi czwartej zostanie ponownie zresetowany do rangi doskonalenia 0. Wszystkie materiały do doskonalenia przedmiotów otrzymacie w dołach. Od rangi pierwszej do rangi 30 obducyt, od rangi 31 do rangi 60 ingolit oraz od rangi 61 zaczynacie otrzymywać subżelazo. Ja w tym momencie wejdę do dołów w randze setnej. Pokażę Wam, jak je przejść i pokażę Wam na końcu, ile otrzymacie sztuk subżelaza, jeżeli ukończycie doły o randze setnej.
Nie jestem jeszcze gotów. Nie jestem jeszcze gotów. Muszę czekać.
Nie jestem jeszcze gotów.
Nie jestem jeszcze gotów. Potrzebuję więcej czasu.
I w tej części filmu chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób zahartować przedmiot afiksem, który nie jest dostępny. W tym przypadku mamy barbarzyńcę. Tutaj mamy starożytną, legendarną buławę dwuręczną i dwa afiksy uzyskane dzięki hartowaniu. Pierwszy afiks to jest grzmotnięcie. Ten afiks jest dostępny, natomiast ten drugi afiks plus 246,5% obrażeń od trafień krytycznych. Ten afiks nie jest dostępny dla barbarzyńcy u kowala. I aby naznaczyć nasze przedmioty na przykład takim afiksem, musimy stworzyć inną postać. Ja stworzyłem łotra, teraz przejdę do mojego łotra. To jest łotr na poziomie 60. Przeszedłem nim do rangi czwartej świata. Wchodzę do kowala i mam tutaj buławę, której łotr nie może używać, ale może ją zahartować. Wybieram ofensywę. Wcześniej oczywiście odnalazłem schemat hartowania o nazwie Finezja Strzelectwa i w tym schemacie jest możliwość zahartowania tej buławy afiksem dodającym dodatkowe obrażenia od trafień krytycznych. Czyli wybieram Finezję Strzelectwa, zahartuj, otrzymałem inny afiks. Muszę to zrobić jeszcze raz.
Otrzymałem znowuż inny afiks. Jeszcze raz. I znowu inny afiks. I znowu inny afiks, którego barbarzyńca nie będzie mógł używać. Pozostałe hartowania 2. I mamy afiks plus 85% obrażeń od trafień krytycznych. Teraz zamykam.
Kuźnia jest zawsze rozgrzana.
Przechodzę do mojego barbarzyńcy i to jest ta buława, którą przed chwilą hartowałem. Dzięki schematowi hartowania dostępnego tylko dla Łotra otrzymałem plus 85 obrażeń od trafień krytycznych. Idę do kowala, wybieram hartowanie. Mogę nadać jeszcze jeden afiks. Wybieram kategorię schematu broń, schemat hartowania o nazwie wzmocnienie furii. Chciałbym otrzymać grzmotnięcie, zadaje taką i taką ilość obrażeń. Daję zahartuj przedmiot. Nie, nie otrzymałem tego. Jeszcze raz. Pozostałe hartowania 1. Czy wypadnie ten afiks? Za chwilę zobaczymy. Tak, otrzymałem. Grzmotnięcie zadaje 95% obrażeń. I w taki sposób możecie stworzyć przedmiot dla swojego barbarzyńcy z obrażeniami od trafień krytycznych. Dzięki za oglądnięcie filmu. Jeżeli macie jakieś pytania, napiszcie w komentarzach. Nie zapominajcie o subskrypcji i do zobaczenia na następnym filmie.